Samo się nie wniesie.
Hello. No właśnie, tak jest. I tu nas ma. W końcu coś robię.
Pomogę im trochę, nie będę taki. W tym odcinku wjeżdżamy znowuż w deweloperkę. Nowa kuchnia od podstaw. Będą chłopaki zaczynać montaż, a ja oczywiście to udokumentuję. Biorę jedną cusia i idę do nich na górę. Pęc, pęc. Jest dowód, noszę półkę.
Coś wam sprzedam, wiecie co? To jest nasz czwarty projekt, <laughs> ale tak naprawdę tylko przenosimy. Taki mamy patent, zbudowaliśmy piramidę finansową.
Z miejsca na miejsce.
Nie, piramidę meblową. Przenosimy z czwartego domu na, na następny, już się pogubiłem. I jakoś leci, i jakoś leci.
Z trzeciego na czwarte, z czwartego na pierwsze.
No to heja. Ale to jest lekkie, to jest wszystko piśnia.
To wezmę. Jo, dwa dni temu nawnosili. Zobaczę, jak tutaj teraz wygląda. No pięknie. Nic się nie zmieniło zupełnie. Tak jak przejście było zastawione, tak jest. Ciekawe. Uah! Nawet ciężko tu przejść, to jest niezgodne z przepisami B H P. Tu są, tu ich ma. Dzień dobry, panowie.
O nie! O nie! O nie! Marian, wycinasz to, koniec, kropka, my tu ciężko pracujemy. Nie, będzie, będzie, będzie fajnie. W sumie
Trzeci dzień.
od chwili wniesienia minęły dwa dni, ale dobrze, że jesteśmy na godzinówce, nie?
Nie.
Jak nie? No na godzinówce.
No nie. To nie ta firma.
A na czym? O nie, my mamy, my mamy od projektu. Nie, nie, Marek, chodź do roboty, do roboty. Cześć, witajcie na naszym kanale Bombowe Metamorfozy, czyli jak zrobić coś z niczego. W tym odcinku dwa nieroby. Nie, nie rób gruby, nie rób chudy. E, mamy kolejny projekt, tym razem projekt u pani Alicji i u pana Przemka. Bardzo serdecznie ich pozdrawiamy. Zaufali nam znowuż. E, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, zawsze, zawsze dzięki wam możemy coś nowego pokazać. No i tym razem znowuż kuchnia i nie tylko chyba, nie?
Łazienka.
Tak.
No dwie szafki, ale łazienka.
Niech będzie łazienka. No i co my tu mamy? Co my tu mamy?
Bałagan.
No, ty zawsze, ty zawsze, bałagan, bałagan. Gdzie się drzewo robię, tam wióry lecą. No stare, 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 stare yy, przysłowie staropolskie.
Przysłowie. Tak.
Elektryka przerobiona. To jest plus.
Tu ponoć ma być kuchnia, ładna, tak?
Mhm.
Także yy, można zobaczyć, że już projekt żeśmy zamknęli, przewody wystają. Generalnie tylko czekamy, czekamy za naszymi profitami i sprawa załatwiona. No i to tyle w tym temacie, tak?
No to na razie, do jutra.
No, Nie, tak naprawdę wnieśliśmy już wszystkie, wszystkie meble. Opowiadaj ty, jak będzie to, jak to będzie wyglądało.
Nie, nie, nie jestem medialny. Tu będzie stała kuchnia, tu sofa, a tu telewizor. O, i to jest cały ładny, piękny pokój.
A nasze piwo?
To w lodówce.
A, okej.
Dlatego się podłączone jest.
Zaczynamy od początku. Będzie słupek z no, mikrofalą.
No. Lodówka. Nie ta strona, lodówka.
A? Mówiłem, że ma opowiadać.
<laughs>
Lodóweczka. Dalej. Podłączenie oczywiście pod zlewozmywak, zmywareczka. Wszystko jest ładnie wyciągnięte. Jeszcze musimy tylko zamontować kontakty. Tutaj będzie indukcja. Zresztą widać tutaj na dole jest si siła. Także pani domu, pani będzie sobie tutaj ładnie e, pichciła dla swojego mężczyzny, albo mężczyzna dla pani, jak to woli. Ja wolę, żeby kobieta dla mnie gotowała. Chyba tak jest lepiej, nie?
Ale, ale nie, nie wolno...
E, bardzo fajne rozwiązanie. E, długo, e, długo żeśmy rozmawiali, długo to dosyć trwało, bo państwo się e, do nas zwróciło po sześciu miesiącach tak de facto, tak? Tak mniej więcej chyba wygląda od chwili, chwili pierwszej rozmowy.
Może szybciej, ale...
Tak, ale tak powiedzmy mniej więcej. Omówiliśmy całą koncepcję, oczywiście bylibyśmy nie, so, bylibyśmy nie sobą, gdybyśmy jakichś tam swoich innowacji nie, nie wtrącili w ten projekt. projekt. No i cóż, stanęło na tym, że kuchnia będzie biało-drewniana, tak? Czyli białe fronty lakierowane, frezowane, bez żadnych uchwytów. W pierwszej kolejności miały być uchwyty nabijane na fronty, ale stanęło na tym, że jednak będzie frezowany uchwyt i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Myślę, że będzie fajnie, jak zawsze.
Lepiej. Nawet lepiej by było.
Najlepiej, najlepiej, bo każdy projekt jest dla nas bardzo ważny. Oczywiście tych przewodów nie było, musieliśmy to wszystko wyryć, wyciągnąć nowe przewody. No i tu znowu wchodzi detale. Pomimo tego, że ta kuchnia będzie zamknięta, tutaj będzie wszystko zabudowane, pochowane tak być powinno.
A jest prąd?
Sprawdź.
Nie, na szczęście nie ma.
Udało się.
Jeszcze nie ma.
No to takie detale, które też nas wyróżniają. No jest tak, że niektórzy ściągają meble, tu jest wszystko poryte i tak dalej, nikt się tym nie przejmuje, ale to, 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 to nie te metamorfozy. Tak. No i cóż dalej? Proszę bardzo, tu już mamy składowisko tych naszych wypocin. Piękne, ładne, mówiłem o białych, piękne, ładne retro stretch fronty. Tak, pięknie, ładnie się takie elastyczne są, bardzo fajne. Także widać, cały przedpokój żeśmy zawalili. Oczywiście sprzęt, o ta mi się zawalił, sprzęt pod zabudowę. I co jeszcze będzie? Tak, tutaj Marek wspominał, będziemy jeszcze zabudowywali łazienkę. Come on!
Nie wejdziesz tam!
O Jezu! Proszę bardzo. Będzie tutaj pod zabudowę, będzie zabudowany ten Junkers, będzie zabudowana, nie, jak to Marek było? Ty wiesz lepiej. Będzie zabudowana pralka? Nie będzie, będzie otwarta, tak jest, będzie, będzie, będzie otwarta. Tutaj będzie też szafeczka pod, pod kaloryfer.
I co jeszcze? Chodź. I taki gratis dodatek e, zrobiliśmy, ponieważ e, jak weszliśmy, co nas, e, co nas przeraziło, to ta część tutaj nad ościeżem.
Łobasz!
Sebast- Sebastian zrobił tak.
Widzicie? Byłbym nie sobą, gdybym oczywiście e, nie powiedział czegoś takiego z Markiem, że oczywiście my to też ładnie w, gratisie zakamuflujemy, nie, nie muszą dzwonić po płytkarze i tak dalej, to musi wszystko wyglądać, oni muszą być przede wszystkim zadowoleni, a nasza satysfakcja to na samym końcu. No i w tym, w tym chyba myślę, że odcinku to by było wszystko, nie?
Chodź na piwo wreszcie, nie?
Do roboty!
To spotkamy się za dwa tygodnie.
Do roboty, nie na piwo.
<laughs> Na razie, cześć.
Hej!